Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że coś wielkiego zbliża się w ciszy, że proroctwa, o których słyszeliśmy przez całe życie, nagle zaczynają brzmieć zbyt realnie, by je ignorować? Że świat nie tylko się zmienia, ale wręcz układa się w pewien niepokojący proroczy wzór? Dzisiaj muszę ci opowiedzieć coś, czego być może nigdy wcześniej nie słyszałeś w takiej głębi. Coś, o czym nie mówią wiadomości, a co mimo to dokonuje się na naszych oczach, krok po kroku, jakby obudzony po wiekach zegar proroctw znów zaczął tykać. Nie jest przesadą powiedzieć, że żyjemy w jednym z najbardziej wrażliwych momentów duchowej historii Izraela, a kiedy Izrael się porusza, drży cały świat. Bo zanim ktokolwiek to zauważy, zanim większość zrozumie, nad Jerozolimą unosi się tajemnicza cisza, jakby niebo wstrzymywało oddech. I to właśnie w tej ciszy dwa starożytne, niemal niemożliwe znaki zaczynają się ze sobą łączyć. Przygotowany do służby arcykapłan oraz czerwona jałówka, czysta, rzadka, symbol odwiecznego oczyszczenia i proroctw. Nie mówimy tu o metaforach ani alegoriach. Mówimy o elementach wyraźnie opisanych w księdze Daniela, Ezechiela i Apokalipsie. Tekstach, które od pokoleń budziły respekt, wiarę i strach. I być może teraz czujesz delikatne napięcie. To wrażenie, że coś ma zostać ujawnione, coś, co zmieni sposób, w jaki patrzysz na czasy, w których żyjemy. Bo nic z tego nie dzieje się przypadkiem. Nic z tego nie jest normalne. A jeśli te znaki naprawdę są gotowe, to znaczy, że jesteśmy znacznie bliżej niż myślimy wydarzenia, które może podzielić historię na przed i po. Nie trafiłeś tutaj przypadkiem. Jeśli ta wiadomość do ciebie dotarła, być może dlatego, że niebo chce ci coś pokazać, zanim zostanie wykonany kolejny krok. A kiedy powiem ci, co nadchodzi dalej, być może już nigdy nie spojrzysz na te znaki w taki sam sposób. Kiedy patrzymy na to, co dzieje się dzisiaj w Izraelu, łatwo odnieść wrażenie, że to tylko kolejne wiadomości ze świata pełnego napięć, konfliktów i polityki. Ale jeśli zatrzymasz się na chwilę i spojrzysz głębiej, zobaczysz coś, czego większość ludzi nie zauważa. Coś, co nie jest krzykiem, jest szeptem. Szeptem proroctw, które od tysięcy lat czekały na moment, aby znów zacząć się wypełniać. I właśnie ten moment zaczyna się teraz. W cieniu tego, co widoczne, dojrzewa coś niezwykle poważnego. Przygotowanie do odnowienia świątynnych rytuałów, które od dwóch tysięcy lat były jedynie wspomnieniem. To nie jest teoria, to nie jest sensacja, to jest rzeczywistość duchowa, która powoli, krok po kroku staje się faktem. W wielu sercach pojawia się pytanie, którego niewielu odważy się głośno wypowiedzieć. Dlaczego wszystko dzieje się akurat teraz? Dlaczego akurat w naszych czasach pojawia się gotowość, jakiej nie było przez całe pokolenia? To nie jest przypadek, to nie jest zbieg okoliczności.
Widzimy powrót elementów, które były kluczowe dla starożytnych rytuałów Izraela, elementów, które od zawsze były związane z proroctwami o końcu czasów. Gdy rozmawia się o arcykapłanie, gdy wspomina się o czerwonej jałówce, gdy padają słowa trzy i pół roku, w wielu osobach budzi się niepokój. To nie jest zwykła ciekawość, to duchowa intuicja, że przenosimy się w stronę czegoś, co ma ogromne znaczenie. I właśnie dlatego warto zrozumieć, kim jest człowiek przygotowywany do roli arcykapłana. Nie mówimy o postaci symbolicznej, mówimy o realnym człowieku, który przechodzi szkolenia, uczy się starożytnych praw, rytuałów, pieśni i gestów, które przez wieki były tylko tekstem w księgach, a teraz stają się praktyką. Wyobraź to sobie, ktoś w naszych czasach uczy się funkcji, którą pełniono tylko w świątyni, która dawno przestała istnieć. Czy to nie brzmi jak echo dawno zapomnianej historii, która nagle wraca, jakby czas zatoczył krąg? Zastanów się, jakie znaczenie ma to dla duchowej mapy świata. Jeśli arcykapłan jest gotowy, jeśli narzędzia świątynne są gotowe, jeśli plan odbudowy jest gotowy, to czego właściwie brakuje? Tylko jednego. I właśnie dlatego temat czerwonej jałówki staje się tak kluczowy. Jej istnienie nie jest ciekawostką, jest kamieniem milowym. W tradycji Izraela to ona otwiera drogę do rytuałów oczyszczenia. A jeśli rytuał oczyszczenia może być wykonany, to znaczy, że coś, co było niemożliwe przez dwa tysiące lat, nagle staje się możliwe. Jeśli czujesz teraz, że to wszystko zaczyna układać się w jedną linię, że te znaki nie są przypadkowe, możesz napisać w komentarzu „Widzę to”, bo czasami jedno, krótkie zdanie potrafi wyrazić to, co dzieje się w sercu. Kiedy mówimy o arcykapłanie przygotowywanym do służby, wielu ludzi myśli, że chodzi jedynie o symbol, o pewną tradycję, którą ktoś chce podtrzymać z powodów kulturowych. Ale to, co dzieje się teraz, wykracza daleko poza kulturę czy pamięć historyczną. To jest przygotowanie do realnej funkcji, do roli, która ma ogromne znaczenie duchowe, proroctwiczne i dla tych, którzy znają Pismo, wręcz eschatologiczne. Nie możemy zrozumieć tego, co nadchodzi, jeśli nie zobaczymy, jak wiele elementów zostało już położonych na stole. Właśnie dlatego ta historia musi być opowiedziana z uwagą, bo choć świat śledzi konflikty polityczne, napięcia religijne i zmiany społeczne, coś o wiele większego dojrzewa w ciszy, przygotowanie do służby, która według wielu nigdy miała się już nie powtórzyć. Wyobraź sobie ludzi, którzy przez lata, a czasem nawet dziesięciolecia, przygotowywali każdy aspekt tej funkcji, zbierali starożytne teksty, studiowali dawne prawa, Odtwarzali rytuały, których nikt dziś nie pamięta z praktyki. Dla nich to nie jest projekt, to misja. To nie są rekonstrukcje historyczne, to jest odbudowa czegoś, co ich zdaniem zostało im odebrane, a co teraz, po tysiącach lat, znów zaczyna oddychać. Widzimy strój arcykapłana tworzony dokładnie według opisu, widzimy instrumenty świątynne wykonywane z niesamowitą precyzją, widzimy ludzi ćwiczących każdy gest, każde słowo, każdą czynność. A skoro jest ktoś, kto to wszystko ćwiczy, to znaczy, że jest też cel. I to właśnie ten cel zaczyna budzić niepokój wśród tych, którzy znają proroctwa. Bo jeśli arcykapłan jest gotowy, to oznacza, że przygotowania są zakończone. Ale aby mógł wejść do służby, potrzebny jest jeszcze jeden kluczowy element – rytualna czystość Izraela. I tutaj pojawia się temat, który dla wielu brzmi jak legenda, ale wśród ludzi znających Torę jest fundamentem. Czerwona jałówka. Przez wieki rabini mówili, że aż do jej pojawienia nic nie może zostać w pełni odnowione. Bez niej każdy rytuał byłby tylko symbolem, a symbol nie ma mocy, jeśli nie jest zakorzeniony w rzeczywistości. Dlatego fakt, że dzisiaj istnieje jałówka spełniająca wszystkie warunki, każdy włos, każdy szczegół, każda cecha, wywołał wśród wielu ludzi drżenie. Jeśli jałówka jest gotowa, to znaczy, że nic nie stoi na przeszkodzie, aby arcykapłan rozpoczął swoją służbę. I kiedy o tym myślisz, zaczynasz dostrzegać, jak te dwa elementy, człowiek i zwierzę, funkcja i rytuał, tradycja i proroctwo, łączą się w jedną niezwykle precyzyjną układankę. To prawie tak, jakby historia, która przez tysiące lat była zamknięta, nagle uchyliła drzwi. A przez tę niewielką szczelinę widać coś, co może wstrząsnąć światem duchowym i fizycznym. Bo jeśli te rytuały zostaną wykonane, jeśli ścieżka zostanie otwarta, to wszystko, co prorocy zapisali w Księdze Daniela, w Ewangeliach i w Apokalipsie, zacznie wybrzmiewać z niezwykłą mocą. To nie są abstrakcje, to nie są obrazy symboliczne. To są wskazówki dotyczące rzeczywistych wydarzeń, które według wielu zaczną się rozwijać, kiedy tylko świątynna służba zostanie wznowiona. Właśnie dlatego tak ważne jest, abyśmy patrzyli uważnie, abyśmy rozumieli znaki czasu. Bo kiedy łączą się one w jedną linię, nie możemy udawać, że nic się nie dzieje. Możesz teraz napisać w komentarzu: rozumiem, co nadchodzi, jeśli czujesz, że coś w tym wszystkim rezonuje z twoim wnętrzem. Kiedy zaczynamy mówić o czerwonej jałówce, wielu ludzi myśli, że to jedynie ciekawostka biblijna, coś odległego, co nie ma żadnego znaczenia dla współczesnego świata. Ale każdy, kto choć trochę zna proroctwa Starego Testamentu i tradycję Izraela, wie, że to nie jest zwykłe zwierzę. To symbol, to znak. To jeden z najbardziej zagadkowych i jednocześnie kluczowych elementów przygotowań do świątynnej służby.
Przez dwa tysiące lat jej brak był jak pieczęć, której nikt nie mógł złamać. Jak drzwi zamknięte nie dlatego, że nikt ich nie chciał otworzyć, ale dlatego, że nie było klucza. A teraz, po tylu wiekach, nagle ten klucz się pojawia. I to zmienia wszystko. Wyobraź sobie, że przez całe pokolenia rabini powtarzali, bez niej nic nie może się rozpocząć. Nie może dojść do rytuału oczyszczenia, nie może dojść do ponownego wejścia w świątynną czystość, nie może dojść do odnowienia starożytnych ceremonii. To tak, jakby cały proces duchowego przygotowania Izraela zależał od jednego, zupełnie niepozornego, ale absolutnie wyjątkowego stworzenia. I że przez te wszystkie stulecia nikt go nie znalazł, bo każdy najmniejszy detal musiał być idealny. Każdy włos, każdy odcień, każda cecha. W całej historii, według tradycji, pojawiło się zaledwie kilka takich jałówek i za każdym razem ich pojawienie się było traktowane jak znak z nieba. Dzisiaj żyjemy w czasach, w których taka jałówka znów istnieje, a to oznacza, że pierwszy raz od dwóch tysięcy lat Izrael ma możliwość wykonania rytuału, o którym przez wieki jedynie czytano. Jeśli arcykapłan jest gotowy, jeśli narzędzia są gotowe, jeśli ludzie przeszli szkolenia, jeśli strój jest przygotowany, to pojawienie się czerwonej jałówki jest jak zapalenie światła w ciemnym pokoju. Nikt nie spodziewał się, że to wydarzy się tak szybko, tak nagle, tak cicho. Ale właśnie w ciszy najczęściej wypełniają się proroctwa. Z punktu widzenia duchowego znaczenie jałówki jest ogromne. To ona otwiera drogę do ponownego oczyszczenia. To ona umożliwia ponowne wejście w świętość, która była niedostępna przez całe pokolenia. I kiedy myślimy o proroctwach Daniela czy o wizjach z Apokalipsy, trudno nie zadać sobie pytania, czy to jest ten moment, w którym historia zaczyna przyspieszać? Czy to jest ta chwila, którą prorocy widzieli z dalekiej perspektywy, nie rozumiejąc, kiedy dokładnie nastąpi? Każda wskazówka, każdy szczegół, każda informacja zdaje się wskazywać, że jesteśmy bliżej niż kiedykolwiek. Dlatego właśnie pojawienie się jałówki nie jest tylko znakiem. To sygnał rozpoczęcia. Sygnał, że pewna linia proroctw zaczyna się aktywować i że od tego momentu kolejne wydarzenia mogą zacząć przesuwać się jak domino. Jedno popycha następne, jedno otwiera drogę kolejnemu, a kiedy zrozumiesz, jak ściśle wszystko jest ze sobą połączone, dostrzeżesz, że to, co wydawało się legendą, staje się rzeczywistością. Możesz napisać w komentarzu „Widzę znak”, jeśli czujesz, że to, co dzieje się teraz, naprawdę ma duchowe znaczenie. Kiedy mówimy o proroctwach i o czasie, który im towarzyszy, większość ludzi słyszała już te słowa trzy i pół roku. To liczba, która powraca jak echo przez całą Biblię. W Księdze Daniela, w Apokalipsie, w proroctwach o czasach ostatecznych. Ale mało kto naprawdę rozumie, dlaczego właśnie ta długość, dlaczego właśnie ten fragment czasu ma tak ogromne znaczenie. To nie jest przypadkowa liczba, to nie jest metafora, To jest precyzyjny, duchowy zegar, który według Pisma zaczyna odliczać od konkretnego wydarzenia. A kiedy zobaczymy, jak wszystko zaczyna się łączyć, arcykapłan gotowy, czerwona jałówka gotowa, narzędzia świątynne gotowe, trudno nie zadać sobie pytania, czy to właśnie teraz zacznie się odliczanie. W księdze Daniela pojawia się obraz czasu, czas, czasy i połowa czasu. W Apokalipsie ta sama liczba pojawia się ponownie, tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni. W tradycji żydowskiej to okres przełomowy, punkt zwrotny, czas intensywnych wydarzeń duchowych i globalnych. Ten moment nie jest opisany jako coś łagodnego czy spokojnego. Jest przedstawiony jako okres potężnych zmian, konfliktów, objawień i konfrontacji. I właśnie dlatego wielu ludzi boi się tej liczby, bo ona nie oznacza stagnacji, ona oznacza ruch, zmianę, początek czegoś, czego nikt nie będzie w stanie zatrzymać. Wyobraź sobie zegar, który przez wieki był zatrzymany. Wskazówki zamrożone, czas uwięziony, historia zablokowana. I nagle coś, jedno jedyne wydarzenie, sprawia, że ten zegar znów zaczyna tykać. Przez lata te słowa były powtarzane w kościołach, w synagogach, w tysiąc dziewięćset proroctwach, ale zawsze brzmiały jak futurystyczna wizja, której nikt nie spodziewał się zobaczyć na własne oczy. A teraz, w naszych czasach, elementy, które muszą być gotowe, zaczynają ustawiać się w jednym kierunku. To niemal jakby historia, proroctwo i rzeczywistość połączyły się w jedną linię, której nie da się już przerwać. Wielu ludzi odczuwa to podświadomie, to napięcie, ten duchowy ciężar, tę atmosferę oczekiwania, jakby świat wziął głęboki oddech i czekał. Czekał na coś, co dopiero ma nadejść, na coś, co nie będzie ukryte. I właśnie o to chodzi w tych trzech i pół roku. To nie jest czas przypadkowy, to czas, który ma swój początek. A tym początkiem, jak mówią proroctwa, jest wydarzenie, które zmieni duchowy krajobraz świata. Wydarzenie, które nie następuje powoli ani niepostrzeżenie, ale w sposób, który wywołuje wstrząs. Czas, który rozpoczyna się nie dlatego, że ludzie tak postanowią, ale dlatego, że tak zapisano. A teraz, kiedy widzimy przygotowanie arcykapłana, kiedy wiemy, że jałówka istnieje i spełnia każdy wymóg, kiedy narzędzia świątynne są gotowe, kiedy tradycje, które były martwe przez wieki, znów zaczynają oddychać. Trudno nie zadać sobie pytania, czy nie zbliżamy się do momentu, w którym proroctwo przejdzie z kart pisma do naszej rzeczywistości. Czy ten czas, czasy i połowa czasu nie zacznie tykać szybciej, niż ktokolwiek się spodziewa. Kiedy zastanawiamy się, co może wydarzyć się po tych trzech i pół roku, trudno nie poczuć lekkiego drżenia gdzieś głęboko w środku. To już nie jest tylko analiza proroctw, nie jest tylko rozważanie teologiczne. To moment, w którym człowiek zaczyna zdawać sobie sprawę, że jeśli wszystkie elementy naprawdę zaczynają się układać, to konsekwencje mogą być znacznie większe, niż jesteśmy gotowi przyznać. Biblię proroctwa I starożytne teksty nie opisują tego czasu jako cichego czy neutralnego. Przeciwnie, opisują go jako okres, w którym świat duchowy i świat fizyczny zderzają się w sposób, którego człowiek nie jest w stanie zignorować. Wyobraź sobie świat, który nagle zaczyna doświadczać wydarzeń, o których większość ludzi czytała tylko w Księdze Daniela czy w Apokalipsie. Zmiany polityczne, które wydają się przypadkowe, nagle nabierają sensu. Konflikty, które wydawały się lokalne, zaczynają przybierać globalny wymiar. Napięcie duchowe staje się tak intensywne, że nawet ludzie, którzy nigdy nie interesowali się proroctwami, zaczynają zadawać pytania. Coś w atmosferze się zagęszcza. Coś, co wcześniej było tylko cieniem, zaczyna się materializować. Ludzie odczuwają to w sercu, nawet jeśli nie potrafią tego nazwać. Proroctwa mówią o okresie wielkich podziałów, objawień i konfrontacji. To czas, w którym rzeczy ukryte wychodzą na światło dzienne, czas próby, czas, w którym człowiek musi wybrać kierunek, a ten wybór staje się ważniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Mówią o okresie, w którym świat duchowy staje się bardziej widoczny, jakby zasłona oddzielająca to, co fizyczne, od tego, co niewidzialne, zaczęła się rozsuwać. I właśnie dlatego tak wiele osób czuje teraz niepokój. Nie dlatego, że świat wygląda inaczej, ale dlatego, że zaczyna brzmieć inaczej, jakby coś potężnego zbliżało się powoli, ale nieuchronnie. Gdy te trzy i pół roku dobiegną końca, według proroctw, nie będzie to czas powrotu do normalności. To będzie czas przejścia. Punkt, w którym wydarzenia osiągają kulminację. I tu właśnie rodzi się najtrudniejsze pytanie, czy jesteśmy na to przygotowani? Czy rozumiemy, że to, co wydawało się symboliczne, może stać się rzeczywiste? Czy zdajemy sobie sprawę, że jeśli arcykapłan rozpocznie służbę, jeśli jałówka zostanie użyta, jeśli rytuały zostaną wykonane, to może to uruchomić łańcuch wydarzeń, którego nikt nie będzie w stanie zatrzymać. Wielu ludzi odczuwa dziś dziwną potrzebę duchowej czujności, jakby coś w ich wnętrzu szeptało: zwróć uwagę, to jest ważne. I właśnie to, co nadchodzi po tych trzech i pół roku, budzi największy respekt. Nie strach taki, który paraliżuje, ale taki, który budzi człowieka z uśpienia, który sprawia, że zaczynamy patrzeć na świat inaczej, bardziej uważnie, głębiej, z większym zrozumieniem tego, że żyjemy w czasach niezwykłych. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, jeśli coś w twoim sercu poruszyło się podczas tej opowieści, jeśli czujesz, że te słowa dotknęły czegoś głębokiego, to chcę cię zaprosić do czegoś bardzo prostego, a jednocześnie ważnego. Zasubskrybuj kanał. Nie dlatego, że liczy się liczba, ale dlatego, że jeśli a jesteś jedną z tych osób, które coś poczuły, To kolejne treści, które przygotowałem, są właśnie dla Ciebie. Będziemy iść jeszcze dalej, jeszcze głębiej, odkrywając to, co wielu woli przemilczeć. I jeśli ta wiadomość naprawdę do Ciebie przemówiła, napisz w komentarzu „Ja to czuję”. To proste zdanie, ale ma ogromną moc. Pozwala nam stworzyć przestrzeń pełną osób, które widzą więcej niż tylko powierzchnię wydarzeń. A jeśli czujesz, że te treści pomagają Ci zrozumieć świat duchowy i proroctwa, zostaw łapkę w górę. To drobny gest, ale dzięki niemu ta wiadomość dociera do ludzi, którzy też jej potrzebują. I koniecznie zobacz następny film, który już teraz wyświetla się na ekranie. Tam opowiem o kolejnych znakach, które właśnie zaczynają się wypełniać. I uwierz mi, nie chcesz tego przegapić.